Witamy Was wszystkich serdecznie na naszym kanale My Cups'n'Cakes.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić pyszny i prosty sernikowy tort bez pieczenia. Jak widzicie, zarówno wystrojem, jak i muzyką pozostaliśmy dalej w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, w których perfekcyjne gospodynie domowe poza skomplikowanymi przepisami też szukały szybkich, prostych, ekspresowych alternatyw, szczególnie deserowych. I do tych alternatyw należał między innymi taki sernikowy tort bez pieczenia, to znaczy sernik na zimno albo no bake cheesecake, który mogły przyrządzić ekspresowo w ostatniej chwili, last minute. Sernik ten różni się troszeczkę od typowego polskiego sernika na zimno, ponieważ żelatynę w kremie zastępujemy śmietanfixem, który możemy też całkowicie pominąć, a galaretkę z ewentualnym dodatkiem świeżych owoców zastępujemy takim trochę dżemem malinowym własnej roboty oraz świeżymi malinami. A teraz pokażemy Wam, jak przyrządzić <laughs> A teraz pokażemy Wam, jak przyrządzić dżem malinowy. Do naszych malin potrzebujemy sto gram malin, ja tutaj mam maliny mrożone, i pięćdziesiąt gram cukru żelującego dwa do jednego oraz później do dekoracji jeszcze jedno opakowanie świeżych malin. I teraz zagotowujemy maliny razem z cukrem żelującym. Do malin, nie wiem czy mówiłam, dodałam dwie łyżki wody na wszelki wypadek, żeby podczas podgrzewania się nie przypaliły. I malinek nie gotuję za długo, tylko je krótko zagotowuję i od razu ściągam z ognia. Przygotowane malinki przekładam z powrotem do miseczki i pozostawiam do całkowitego wystygnięcia, a pod koniec nawet wkładam je na chwilę do lodówki.
Do lodówki. <laughs>
Do lodówki! I teraz możemy się zabrać za przyrządzenie naszego sernikowego tortu bez pieczenia, do którego potrzebujemy siedemdziesiąt gram masła stopionego, sto pięćdziesiąt gram herbatników. Ja tutaj mam pomieszane herbatniki zbożowe i zwykłe, rozdrobnione. Ja je rozbro-, <laughs> rozdrobnione. Ja je rozdrobniłam w robocie, ale możecie je równie dobrze wsypać do woreczka i trochę pojeździć po nich wałkiem.
Dodatkowo jeszcze będziemy potrzebować dwieście pięćdziesiąt gram serka śmietankowego, naturalnego, łyżeczkę ekstraktu z wanilii, dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietany, pięćdziesiąt gram cukru pudru oraz jedno opakowanie, to znaczy około trzy łyżeczki śmietan fiksu, e, miksu do śmietany, usztywniacza do śmietany, jak kto woli. I teraz najpierw zabieramy się za przyrządzenie naszego spodu. Do tego wsypujemy herbatniki,
Jajko.
masło.
A, masło.
Dodajemy roztopione masło i ostrożnie mieszamy. Aha, zapomniałam powiedzieć, żeby zarówno śmietanka trzydziestka szóstka oraz serek były mocno schłodzone. I teraz biorę paterę, przygotowany pierścień do tortów lub tortownicę, ustawiony na dwadzieścia centymetrów średnicy i na spodzie wykładam najpierw moje przygotowane herbatniki z masłem. Herbatniki lekko uciskam łyżką, a następnie dłońmi. Tak przygotowany spód odstawiam teraz do lodówki i zabieram się za przyrządzenie mojego sernika. I do tego najpierw krótko ucieram serek śmietankowy. Następnie dodaję resztę składników i ubijam na sztywną pianę. Wyjmuję mój lekko schłodzony spód z lodówki i teraz wykładam na niego moją ubitą masę i równomiernie rozsmarowuję. Do tego używam profesjonalnej szpatułki. Bardzo dobrze do rozsmarowania nadaje się też taka plastikowa karta, która zapewnia równomierne wygładzenie kremu. Przed udekorowaniem mojego sernikowego tortu bez pieczenia, moimi przygotowanymi oraz świeżymi malinami, przykrywam go i odstawiam go jeszcze raz na około pół godziny do schłodzenia do lodówki. Po schłodzeniu tortu wyciągam go z lodówki i najpierw uwalniam go z formy. No. I teraz dekoruję go najpierw moimi przygotowanymi malinami, a następnie świeżymi.
Okej.
Najpierw wykładam malinki na tort, a następnie rozsmarowuję je szpatułką. I teraz jeszcze dekoruję mój torcik świeżymi malinami.
I jak zwykle, jeżeli podoba Wam się nasz tutorial, to
Go polubcie.
albo go,
Subskrybujcie.
albo go skomentujcie. Zapraszam też również na mój profil na Instagramie i na Facebooku. I oczywiście czekam na jakieś ciekawe tortowe wyzwania lub deserowe życzenia, które możecie mi zostawić w komentarzu i oczywiście postaram je się spełnić. I co? Do zobaczenia!
W następnym tutorialu.
To co, chciałbyś spróbować? No to kroimy i próbujemy. Pamiętajcie o tym, żeby sernik był mocno schłodzony. Nasz oczywiście teraz już nie jest, bo stał chwilę na zewnątrz. Dobre? Okej. Hmm. Pycha!
Teraz ja.
Chcesz?
<laughs>
Jeszcze? <laughs> Jak jemu smakuje, to musi być naprawdę dobry.